Witam Was serdecznie, Max Payne P L przedstawia MotoGP dwadzieścia jeden w tym odcinku po raz drugi Grand Prix Kataru. Co do gry mogę powiedzieć, że już tutaj zaktualizowałem i to będzie bardzo fajne porównanie. Pierwszy odcinek z... Pierwsza runda, to znaczy się z Grand Prix Kataru była przed aktualizacją, teraz jest po aktualizacji ten sam poziom trudności, będę korzystał z tych samych ustawień i tutaj projekt kasku, jak widać, wykorzystuję ten, który sobie tutaj zaprojektowałem, robiąc odcinek osobny. Co do mojego teamu, jak tutaj można zauważyć, no to oprócz tego kasku, rękawic, butów, sliderów, je, można też tutaj kombinezon sobie zmienić tylko i wyłącznie i myślę, że na tą rundę wezmę sobie ten kombinezon, tym razem z tej innej firmy. Szkoda, że właśnie tutaj w tym kombinezonie nie ma zmiany butów. Tutaj akurat z tej firmy mamy tylko możliwość jedną firmę zmienić. Szkoda, że nie ma więcej firm. Jak się wybierze ten kombinezon zaś, no to więcej jest firm, jeżeli chodzi o obuwie. Tak tutaj też zauważyłem. Nie wiem, czy tak było w poprzedniej wersji. Chyba tak. Też chyba takie coś było e, propos tego wszystkiego. Co jeszcze tutaj mogę powiedzieć? Po aktualizacji zobaczę, jaki tutaj poziom trudności jest. Oczywiście gram na stuprocentowym poziomie trudności, ale zmniejszam ilość okrążeń, dlatego że pokażę sztuczkę związaną z kwalifikacjami. Zauważyłem jedno. Tutaj robiłem czasy dwa jeden dwa, dwa jeden jeden i mogę powiedzieć, że rywale byli te sztuczne boty, no kosmiczne tempo robili, dwa z hakiem robili, dwa czterysta, dwa pięćset. Mówię, albo sobie, albo mi się dźwignął poziom trudności, albo coś, ale zauważyłem, że po aktualizacji ten poziom trudności nieco poszedł do góry, takie plus pięć. To ja bym grał na ekstremalnym piątym, sto pięć albo sto dziesięć nawet. Miałem naprawdę bardzo trudno, pościerałem te opony, szukałem no wręcz różnych po prostu mm, sposobów, żeby tutaj wygrać, a tu proszę, zrobiłem dwa jeden cztery i wygrałem kwalifikację numer jeden, bo się nie dostałem wręcz do kwalifikacji numer dwa. I teraz pokażę tą sztuczkę, jak tutaj należy kwalifikację jeździć.
Here we are back at the track, waiting for the second qualifying session to start.
Za chwilę to pokażę.
eighteen riders in it, but only one will start from pole position in tomorrow's race.
Temperatura asfaltu czterdzieści osiem, powietrza dwadzieścia osiem i prędkość wiatru zero stopni, tak, zero. Czyli bezwietrznie można powiedzieć, skwar, upał, normalnie z ludzi by się lało. E, Co do ustawień, no to tak jak mówię, kopiuj wklej z poprzedniej trasy. Będzie to naprawdę duże, że tak powiem, różnica, nie, może nie różnica, tylko takie porównanie między odcinkiem przed aktualizacją i po aktualizacji. I mogę tak powiedzieć od siebie, że jeździło mi się naprawdę trudniej. Jeżeli chodzi o opony, nie zauważyłem w ogóle różnicy w kategorii Moto dwa. Jak wyjeżdżam z garażu, to nawet twarda opona była i tak czerwona, i tak była przegrzana. Podczas jazdy mojej też zauważyłem, że z tymi oponami nie ma w ogóle, ale jakość jazdy się trochę, że tak powiem, trochę pogorszyło. Naprawdę. Ciężej mi się jeździło w te zakręty. Nie miałem tej płynności. Mówię sobie, kurde, że prze-, przed aktualizacją miałem wręcz łatwiej niż tutaj. Dobra, wczytałem tutaj opcję, taki może odcinek taki robię osobny, to znaczy się troszkę inny, bo chcę tutaj pokazać tą sztuczkę, jeżeli chodzi o kwalifikacje. Tutaj te ustawienia to oczywiście są te ustawienia z poprzedniej trasy, bo tak jak mówię, chcę sobie takie porównanie zrobić odnoszące się do tamtego odcinka. Tutaj ładnie, tutaj paliwo, ale czemu tak wysoko? O, a no właśnie, jak się wczytuje, troszkę jest inaczej, paliwa sobie daje mniej i robimy sztuczkę, coś takiego. Tu sobie wchodzimy, teraz sobie przewiniemy czas. Tutaj jest trochę oszukane, bo gra się troszkę sugeruje graczem. Naprawdę. Oni nawet nie będą mieli dwa jeden czasu. Jak takie sobie teraz przesuwam. Przesuwam, przesuwam. dwa cztery, proszę. Spokojnie powinien być pierwszy. Dlatego ja sobie wolę przesunąć ten czas, naprawdę. Tak, żeby było ostatnie pięć minut. Naprawdę, żeby było ostatnie pięć minut. Wtedy na spokojnie mogę pojechać. O, już są cztery minuty. E, sobie teraz, e, można powiedzieć, nawet wyjadę e, z tego pit lane'a.
There he is heading out on track, and we'll soon find out whether he's looking for a quick lap time or whether he's trying out something for the race.
Właśnie chciałem to sprawdzić teraz. Z mojego garażu. piętnaście minut. O, teraz już jest ok. To jest dwa trzy czasy, a w kwalifikacjach przecież robili dwa jeden. Dlatego najlepiej po prostu sobie przesunąć ten czas, zrobić jedno kółko mierzone i dziękuję.
I na spokojnie sobie pojechać te kółeczko, bez żadnych tutaj ceregieli. No te kółeczko takie bardzo spokojne zrobię, wręcz. Tak, żeby tylko te opony tak sobie dogrzać. Też wyjechali z garażu rywale. I na spokojnie w te zakręty. Mogłem nawet mniej czasu dać, około cztery minuty. I myślę, że to by było bardzo dobre, bo w kwalifikacjach numer jeden właśnie tak zrobiłem. Ostatnie były trzy minuty. Skorzystałem z tego lotnego startu wręcz i naprawdę miałem tą przewagę. Trzy minuty spokojnie tutaj. Nawet dwie minuty, dwie i pół minuty. Bardzo szeroko. Tu go puścimy, tego rywala. Gdzie on to jest? Tak jak robię jak w klasie Moto trzy. O, i tutaj mamy lidera, D J Antonio. Proszę bardzo. Tak, żeby mnie wyprzedzali. Naprawdę, tak, żeby mnie tutaj wyprzedzali. Żebym naprawdę tutaj pojechał. Bo dwa trzy to nie jest dobry czas. Naprawdę, dwie minuty tutaj zostało. Dobra, teraz przyciśniemy. Podholujemy się za nim. No, dawaj, dawaj. O, bardzo dobrze, Gardnera mamy. I teraz można pędzić, naprawdę. Teraz za Gardnerem będę jechał. Zostało tak, tak, żeby zrobić jedno okrążenie mierzone i dziękuję. Tak, żeby tutaj się nie wysilać. Taką sztuczkę pokażę tutaj, że naprawdę nawet na większym poziomie trudności idzie wygrać pole position. I tutaj na spokojnie, za Gardnerem. Widzę, że Gardner tutaj jedzie odpowiednio. D J Antonio odpalił sektor. Ja też odpaliłem sektor już na czerwono. I za Gardnerem będziemy się teraz holować.
Di Antonio, Szarwierka, wszyscy już na czerwono odpalają sektory. I kto to wygra? siedemset już mam przewagi. O, tak płyną, płynąco w tych sektorach. I teraz już mi tylko zostało jedenastka. Zakręt do jedenastki. No, Gardner tutaj, kolega zespołowy. Proszę bardzo, sekunda, półtora sekundy przewagi. No i pędzimy. Wszyscy na czerwono teraz odpalili. O dziwo, wszyscy się obudzili. Ja tylko tutaj pojechałem i już na czerwono normalnie wszystkie sektory odpalone. I to właśnie mnie dziwi. Czemu tak się robi w grze? pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć. No i można zobaczyć. Robię tutaj dwie minuty złamane te dwa, dwa jeden, a rywale robią na dwa trzy. To jest jakieś nieporozumienie, jeżeli chodzi o te czasy. Eee, szkoda, że nie ma pokazane tej całej tabeli, bo też bym mógł tutaj pokazać,
Greetings to all our viewers from the peninsula of Qatar. The floodlights that light up the Losail circuit are on, and any moment now.
że taką sztuczkę właśnie wam tutaj pokazuję.
Here we are live from the Moto two class grid, where riders and engineers are talking over those last few details before the race.
Nie warto jechać na samym początku tych kwalifikacji, naprawdę. Szkoda, że tutaj nie ma tych, że tak powiem, tych opcji, bo tutaj jednak pojadę na twardych. Tutaj jednak pojadę na tych twardych oponach. W kwalifikacjach normalnie, znaczy to znaczy się w treningach robili no kosmiczne tempo, tak jak ja teraz, e, łamiąc e, barierę dwa jeden, a już tutaj to po prostu można było, tylko to jest takie ryzykowne dość jechać tak w kwalifikacjach na jedno tylko kółko mierzone. Naprawdę. Jest takie ryzykowne. Tutaj są opcje, to znaczy się moje ustawienia co do tego wyścigu. I zobaczymy, jak oni będą jechać początkowe okrążenia, bo mi, mnie się wydaje, że będą jechać tak jak ja. Zdecydowanie, ale się okaże. No to wszystko jest gotowe. Jeszcze popijam sobie tu, jak tutaj widać. Ale nie mam Red Bulla. O, o dziwo nie mam tutaj Red Bulla. Dobra, startujemy. Już sesja fotograficzna. No, dwa trzy robili, no dwa cztery nawet. Trochę taki błąd troszkę jest.
z tymi czasami. Bo, no, bo na stuprocentowym poziomie trudności jadą na czas na dwa cztery, no to na takich pięciu okrążeniach, jak ja bym jechał w granicach dwa jeden, a oni dwa cztery, to jest trzy, piętnaście sekund mam przewagi. A tak się tutaj nie, nie zdarzy, nie ma szans. Ach, zapomniałem o jednym. Ten mój numer startowy miałem tak troszkę też zmienić. Będę musiał o tym pamiętać, o tym numerze startowym, żeby jednak, to znaczy się tylko kolorystykę tak poprawić, żeby nie było.
Qatar Motorcycle Grand Prix will start shortly here in Doha, with the riders ready to compete on this amazing floodlit racetrack.
Okej. Nie ma co przedłużać. Tekstura też mi się tak zdaje, że troszkę została poprawiona. Bardziej ostrzejsza jest, ale sama jazda będzie przyjemna. Dobry start czy nie? Ale ładny start był. Dwa. Zapraszam ich normalnie do wyprzedzenia. Co ja tutaj robię? Wiem, czemu tak szeroko jest. Opony muszę to troszkę je zetrzeć, a później będę musiał jechać już swoim naprawdę tempem wyścigowym. O, tutaj na betoniki. Tutaj muszę naprawdę jechać odpowiednim tempem. No, paliwa jest dobrze. Jest ok, spokojnie. No, przy takim tempie tutaj coraz mniej normalnie się mówi, ale trzeba mieć taką podzielność uwagi co do jazdy.
Tutaj ładnie. No, muszę zobaczyć, jak te tempo wygląda. Kurde, ale ładnie tutaj. Mam wrażenie, jakby te boty były mocniejsze. dwa sześć. Ale zobaczymy, czy jakaś zmiana będzie. Spokojnie, do krawężnika. Tu hamowanie. Tutaj delikatnie. Pulsacyjnie wręcz normalnie w tych zakrętach. Tutaj tego zakrętu bardzo nie lubię. Jest wręcz taki, że jest bardzo ciężki dla mnie. No, ktoś tutaj się już pokazuje. No i chyba będzie wyprzedzenie, niestety. Ach, tutaj musiał spowolnić, musiał oddać pozycję. Przetasowanie delikatne było z rywalem, ale tutaj naprawdę D J Antonio pokazuje pazur. Ach, tutaj wypchnął mnie tutaj i dlatego musiała być kara, ale nie powinno być, bo troszkę mnie wypchnął D J Antonio. Pozycja trzecia P W R A. Dobra, podholujemy się. Podholujemy się. dwa jeden. Spokojnie, spokojnie. Tutaj w tych zakrętach troszkę przyspieszyłem. Tempo już urosło, jest coraz szybciej. No, jest ładnie, jest ładnie. Do krawężnika, na spokojnie. No tutaj normalnie ciężko się mówi. Z trudem normalnie przełykam ślinę normalnie, jak tutaj jadę.
No, pół sekundy jadę szybciej. No ale rywale cały czas są mi na ogonie. No tutaj nie mogę powiedzieć, że jadę tak, żeby mnie tutaj nikt nie wyprzedził. To jest to. Jest nawet o siedemset szybsze tempo niż poprzednie okrążenie. Kurde, ale mnie rzuciło. Normalnie są za mną, co mnie naprawdę troszkę niepokoi. dwadzieścia dziewięć. Normalnie jadę już na dwie. Jadę jeszcze szybciej niż naprawdę poprzednie Grand Prix. Już na dwie minuty skoczyłem. No oni są normalnie za plecami. Tylko pół minuty, pół sekundy wręcz zyskałem. Więc tutaj naprawdę będzie bardzo ciężko z rywalami. Ciężki orzech do zgryzienia, naprawdę. O, chyba ktoś się tam wywalił, ale nie wiem kto. Ach, za szeroko, ale popełniłem błąd. Zapraszam rywali normalnie do wyprzedzenia, tak jest. Ale tutaj błąd popełniłem. Kurde. Ach, tutaj jeszcze Bezzecchi, no nie mogę. Co się tutaj dzieje, normalnie. Do końca będzie walka. Naprawdę do końca będzie walka. Idzie Antonio. Kurde, ciężko. Pozycja trzy P W R. Nie, dwójkę daję. Jeszcze nie teraz.
O, trójka. Odskoczył. Ale jak szybko on odskoczył. Kurde, naprawdę mocno jedzie. Dwa, dwa, jeden. No, tempo jest wręcz kosmiczne. Tutaj drugi błąd, ale bardziej się napędzę. Di Giannantonio. Tu hamowanie. Spokojnie. Czy się zadowolić drugim miejscem, czy jednak powalczyć jeszcze o złoto? No nie wiem, nie wiem. Już jest druga kara, już jest druga kara. osiemset tysięcznych straty. Sam Lowes, no nie mogę. Ach, będzie ciężko. Tu jeszcze sam Lowes normalnie. Kurde, ale ciężko. Ale mnie teraz to wyprzedzili, no nie mogę. Jeszcze karę dostałem. Ale błąd. Jeszcze straciłem. Ale błąd. Czy powalczę w tunelu aerodynamicznych? Kurde, tak to straciłem. I ja cię kręcę.
While the riders complete their lap of honour, let's take a look at the final classification of the Moto two race.
Fatalnie, naprawdę fatalnie. Wyprzedziłem go. No na ostatnim. No niestety straciłem nawet podium. Tak, tutaj straciłem podium. I mogę przyznać, po czasach rywali zdecydowanie poziom trudności jest wyższy, naprawdę. W kwalifikacjach wręcz no pokazałem, że idzie wygrać pole position na kwalifikacjach, zrobić taką sztuczkę, że poczekać, poczekać, no i możecie tutaj sami tak wywnioskować. Jechali w poprzednim odcinku na dwa jeden i pół. Tu o sekundę jechali szybciej. Naprawdę o sekundę.
O, od jedenastego, od jedenastej pozycji jechali, no tak jak można powiedzieć w poprzednim odcinku. A bo tutaj jeszcze, jeszcze słabiej, tak, bo oni jechali właśnie dwa jeden sześć, robili dwa jeden siedem, dwa jeden pięć, no ale nie, nie schodzili pomiędzy barierą taką, że tutaj no wręcz poziom trudności skoczył do góry. I też sobie tak teraz myślę, jak teraz nie mam tego motocykla zrobionego na sto procent, no zobaczy się, zobaczy się, jak to będzie wyglądało. No jak na razie mam pierwsze miejsce tutaj, ale D J Antonio tutaj skoczył o trzy pozycje do góry, Bezzecchi też ładnie awansował i sam Lowes tutaj na trzeciej pozycji. No, roszady się tutaj porobiły. Zespołowo mamy pierwsze miejsce, kontynuuję. Ale tutaj team obiekt, no tak, bo muszę być w pierwszej trójce. Reputacja, no jednak jest troszkę na plusie, bo jednak te kwalifikacje ja tutaj wygrałem. Kontynuuję. Ok. osiemset, sto siedemdziesiąt, osiemset punktów co do mojego tuningu. No nic, muszę tutaj zobaczyć, co tutaj w ogóle jest. Elektronika z pewnością już tutaj na pewno, e, będzie robiona. Tutaj wystarczy dwóch wziąć i tak jak mówiłem, E B S-a biorę tutaj na elektronikę. Isaaca Christophera biorę. E, niech oni to robią. Tak jest, elektronika będzie robiona w trzydzieści osiem tygodni, bardzo dużo. E, co do ramy, jeszcze muszę tutaj poczekać trzy tygodnie, cztery tygodnie. E, bez zmian. Muszę zobaczyć, co dalej mnie tutaj będzie czekało. Jeden tydzień, zerkniemy. Nic. E, co ja tutaj klikam? I Portimao, ale ciężki będzie tor. Tutaj będzie bardzo, bardzo ciężko w tym Portimao. Jak oni już mają taki poziom trudności, to ja dziękuję. Będą tutaj bardzo trudno, będę miał się. Jeszcze tydzień i będzie trochę silnik mocniejszy. E, tutaj rama. Jeszcze dwa tygodnie. Ale tutaj w elektronice ciężko będzie wytuningować w ogóle w stu procentach ten motocykl.
Szczególnie ramę. A będę musiał tutaj inaczej trochę z tymi inżynierami porobić, bo no żadnego tutaj nie ma, a bardzo małe punkty na ramę idą. Trochę źle to, żem zrobił, ale myślę, że w przyszłości to inaczej tutaj to wykombinuję. Także ja już za ten odcinek dziękuję. Jak Wam się podobało, to komentarzyk i łapka w górę. Do zobaczenia!